Więc proszę Państwa, jeszcze raz, proszę o poparcie. Jeżeli uważacie Państwo, że potrzebny Polsce jest przełom symboliczny, przełom wizerunkowy, żeby świat wreszcie docenił to, czym się staliśmy. Jeżeli uważacie, że polskiej polityce na zewnątrz, w reprezentowaniu kraju potrzebna jest nowa twarz. Jeżeli chcielibyście mi dać szansę, abym w tandemie z Donaldem Tuskiem ugruntował tą nową, mocniejszą pozycję Polski w Europie, jeżeli chcecie pierwszej damy, którą świat zauważy, i jeżeli po prostu chcecie dać nowej Polsce i nowemu pokoleniu szansę, to proszę o wasz głos.
Panie ministrze, żeby zechciał pan, korzystając z możliwości połączenia się z internetem, zagłosować na swojego kandydata.
Umówiliśmy się z Bronisławem Komorowskim, że aby było elegancko, on zagłosuje na mnie, ja zagłosuję na niego. Zagłosuję na Bronisława Komorowskiego, ale proszę Państwa, abyście zrobili inaczej niż ja.
Hasła pana ministra.
To jest to? Jak się E robi? Bronku, niech ci służy.
Stało się, umowa dotrzymana.